Witam serdecznie wszystkim astrologom z tego miejsca. Chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, bo dzisiaj, wbrew pozorom, jest wasz dzień. Dzisiaj jest dzień szóstego stycznia i dzisiaj mamy chrześcijańskie kościelne święto Trzech Króli. Więc jest to, jest to święto, które jest tuż po, prawda, Bożym Narodzeniu i to jest święto, które ma bardzo, bardzo długie tradycje, bo za czasów greckich to się nazywało Epifania. I cała historia, w której trzech króli odwiedza dzieciątko Jezus w stajence, jest tak naprawdę ogromną, ogromną przenośnią i ogromną symboliką, którą przedstawię Wam teraz i postaram się Wam mniej więcej wytłumaczyć, jak ja to widzę. Ja posługuję się ogólnie wieloma źródłami, które pochodzą od osób takich jak Manly Palmer Hall, Rudolf Steiner, wiele osób, które współpracowały z Madame Blavatsky, która rozpoczęła taką dziedzinę jak teozofia, która rozpoczęła się około w ostatnich w zasadzie dziesięcioleciach dziewiętnastego wieku, czyli ponad sto lat temu. I oni dali początek czemuś, co nazywa się spiritual science, czy też duchowa nauka. Czyli zaczęli tak naprawdę dokopywać się do tego, jak faktycznie funkcjonuje świat poprzez wiedzę ezoteryczną. Wiedza ezoteryczna nie jest niczym ukrytym, w zasadzie można powiedzieć, że jest trochę ukrytym, ale nie jest niczym strasznym, bo ezoteryka ma swoje przeciwieństwo. Egzoteryka. Egzoteryczne sprawy i wiedza to jest typowo religijna wiedza dostępna dla ogółu, której nie podważamy. Natomiast ezoteryczna wiedza, tak jak wskazuje nazwa, jest to wiedza dla wybranych, jest to wiedza dla osób, które chcą wiedzieć troszeczkę głębiej, jak to wszystko funkcjonuje. Jeżeli chodzi o święto y, Trzech Króli, to ci królowie nie zawsze byli reprezentowani jako królowie. Oni byli tak naprawdę mędrcami, osobami, które posiadły wiedzę y, wyższą niż taki zwykły, że tak powiem, no, zwykła osoba wiejska, tak to sobie nazwijmy w tamtych czasach. Więc oni nie do końca byli królami, bo to jak już nazywamy kogoś królem, to, to daje już takie wywyższenie, prawda? Otóż kwestia król była odniesiona i odniesienie ich jako króli było związane z tym, że oni byli tak jakby nośnikami i osobami, które miały szacunek do dziedzin, do dziedzin e, nauk, które były tutaj z nami i uczestniczyły z nami i, i są i egzystują z nami praktycznie od, od dawien dawna.
Wedle Rudolfa Steinera trzej królowie reprezentowali tak naprawdę trzy główne rasy, tak zwane korzenia, które no, ludzi, czyli, czyli w zasadzie rasy ludzi, którzy ist, które istniały tutaj już jeszcze przed nami. I takim, takie rasy to w zasadzie jest to rasa lemuryjska, Lemurianie kiedyś tutaj istnieli, atlantycka i aryjska. I tak się składa, że każdy z tych właśnie trzech, trzech króli był troszeczkę innego pochodzenia. Kacper pochodził od ze stron afrykańskich, Baltazar był bardziej związany z Indiami, natomiast Melchior był w zasadzie Europejczykiem, był reprezentantem asy, rasy um, aryjskiej. Więc ci trzej królowie właśnie reprezentowali również cnoty, jakie posiada człowiek, i są to cnoty ponadczasowe. I widzicie, oni poszli, do, poszli do, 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 szli w zasadzie po to, żeby, prawda, odwiedzić Dzieciątko Jezus, narodziny Dzieciątka Jezus, czyli w ezoteryce, w ezoteryce i w metafizycznym zrozumieniu jest to inaczej oddanie hołdu czemuś, co nazywa się świadomość Chrystusowa, czyli temu, co reprezentuje w sumie no, cała historia Jezusa, to jest poświęcenie się dla tak zwanego czegoś większego niż my sami, prawda? Bo człowiek jest czymś w rodzaju całości. Słowo całość jest mniejszą całością, która jest częścią większej całości. I tylko jak rozumie to, że jest częścią społeczeństwa, częścią planety, częścią, prawda, czegoś większego niż on sam, jest w stanie funkcjonować w sposób zdrowy i w sposób naturalny dla siebie, wiedząc, że jest konekcja pomiędzy aha, moim małym życiem, które ma wpływ na większe, wielkie, ogromne, dziejące się życie ogółu kolektywu ludzkiego. I właśnie tych trzech króli, oni w zasadzie oddali właśnie hołd temu poświęceniu się, tej energii Chrystusowej, czyli słońcu w pewnym sensie, bo Jezus reprezentuje tak samo jak i w ogóle religia chrześcijańska, jest to religia oparta na tak zwanym kulcie solarnym, czyli śledzeniu ruchu słońca po niebie. Stąd też mamy na przykład Boże Narodzenie, właśnie wtedy, kiedy na północnej półkuli jest najkrótszy dzień, prawda? Stąd na przykład Wielkanoc święcimy baranka wtedy, kiedy słońce wchodzi po raz pierwszy w danym roku w znak barana, więc to nie, to nie jest bez, to nie jest przypadkowe. Jeżeli chodzi o ogólnie Gwiazdę Betlejemską, to i w ogóle to, to, co oznacza Betlejem i ta podróż, to jest bardzo ciekawy temat, bo Około siódmego, szóstego roku przed naszą erą faktycznie na niebie, jeżeli sobie, ja sobie otworzyłem program swój astrologiczny i sobie to sprawdziłem, bo to są takie, wiecie, ja na świeżo tę informację wam podaję. I, i tak naprawdę w okolicy szóstego, siódmego roku przed naszą erą zaczęła klarować się na niebie koniunkcja dwóch planet, Jowisza i Saturna. I tak się składa, że to są planety, które spotykają się co prawda raz na dwadzieścia lat ze sobą, ale wtedy właśnie spotkały się w znaku ryb. Dla tych, którzy są bardziej wtajemniczeni, na pewno wiecie, że obecna era chrześcijaństwa, obecna era takiego nadstawiania policzka, miłosierdzia, zmiłowania się do innych, takiego wybaczania i tak dalej, to ma dużo niuansów związanych z, ze znakiem ryb, czyli z miłością, empatią, wybaczeniem, wiarą. I tak się składa, że era, w której obecnie moim zdaniem nadal jesteśmy, jest tak zwaną erą ryb. Stąd na przykład na samochodach, prawda, z tyłu widzimy, że ktoś identyfikuje się jako chrześcijanin i ma z tyłu rybkę taką narysowaną. U mnie w kościele na przykład na ambonie kościoła, w kościele jest ryba i normalnie jest sieć. Więc są to nawiązania, oczywiście symboliczne, które troszeczkę pod, mm, potwierdzają to, że tak naprawdę nadal jesteśmy i funkcjonujemy i żyjemy w tak zwanej erze ryb. Ale faktycznie szósty, siódmy rok przed naszą erą klarowała się wtedy koniunkcja Saturna z Jowiszem w znaku ryb. Co ciekawe, taką koniunkcję mieliśmy zupełnie niedawno, bo pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego, tylko że wtedy ta koniunkcja była w sam, na samiutkim początku tego, gdzie jest znak wodnika. Bo jak wiecie, kolejną erą w zasadzie po erze ryb jest era wodnika, bo akurat ery przebiegają w przeciwnym kierunku do naturalnego kierunku znaków zodiaku, więc takie coś, takie spotkanie Saturna i Jowisza to są w zasadzie zwiastuny trochę nowego etapu, w który wchodzimy i te etapy trwają w tak naprawdę okresy dwadzieścia lat. Więc ta gwiazda betlejemska poniekąd może być związana na przykład właśnie z koniunkcją, która miała wtedy miejsce gdzieś w okolicy właśnie narodzin Chrystusa, historycznych narodzin Chrystusa. In, inna interpretacja ogólnie tego, jak interpretować gwiazdę betlejemską, to jest inaczej takie, oni wtedy wyczuli, że tak jakby, że na świat przychodzi bardzo silna istota, bo Jezus tak samo jak Budda na przykład i wiele innych, i jak Mohamed na przykład w, w różnych religiach, tak naprawdę to są awatarzy, czyli postać ludzka, która Ucieleśniła zasady duchowe swoim życiem i co jest przedstawione w zasadzie w każdej z ksiąg, które dotyczą tychże postaci. Więc jak mówimy o przyjściu na świat Jezusa, to mówimy tak naprawdę o tym, że ci trzej magowie, czyli ci tych trzech mędrców, kierowani byli być może siłą samej duszy Jezusa, która była bardzo silna, która potrafiła, widzicie, jakie echo pozostawił po sobie, pozostawiło życie Jezusa po sobie. Więc być może była to bardziej, tak z, oczywiście z perspektywy metafizycznej, ezoterycznej, być może była to energia duchowa, która kierowała gdzieś, prawda, tychże właśnie trzech mędrców właśnie do Betlejem. Co ciekawe, widzicie, to narodzenie się w zasadzie Jezusa w Betlejem też jest niezwykle symboliczne. Jeżeli sobie zobaczycie, co oznacza Betlejem, to Betlejem to się nazywa inaczej dom chleba. I zobaczcie, Chrystus, czyli Jezus Chrystus, czyli, czyli dzieciątko, prawda, które jest synem Boga chrześcijańskiego, przyszło na świat w brudzie, pośród, prawda, zwierząt w zasadzie. I odwiedzają to dzieciątko trzech mędrców, którzy pokłonili się temu, oddali hołd, pomijając, prawda, to, że przyszedł, że, że król w zasadzie przyszedł na świat w, w, takim, w takich okolicznościach, a nie innych. To, co reprezentuje trzech królów, czy też trzech mędrców, są to inaczej trzy cnoty, prawda? To jest serce, to jest inaczej rozum i to jest wolna wola, którą należy połączyć ze sobą. I te trzy cnoty oddają hołd w takim brudnym miejscu, widzicie, Chrystusowi, który dopiero się co narodził, który tak naprawdę jeszcze był przed swoją historią. O co tutaj chodzi? Widzicie, bardzo ogromnym tematem ogólnie w Biblii jest to, żeby nauczyć się opanowywać swoje niższe tak zwane ciągoty, czy też niższy instynkt. Taki jak jedzenie, taki jak, prawda, obżarstwo, te wszystkie rzeczy dotyczące ciała. Stąd te zwierzątka, prawda, w, w stajence reprezentują niższy instynkt, z którego tak naprawdę rodzi się coś ponad to. Więc jest to niezwykle symboliczne i tych, tych trzech w zasadzie króli, czy też mędrców, oni oddają, oni pokazują, jak bardzo istotne jest wyniesienie się w stronę tych cnot ponad, prawda, swoje okoliczności, w jakich na przykład przyszedł na świat Jezus. Więc, więc to jest bardzo, bardzo symboliczne przesłanie ogólnie i całe to święto jest tak w sednie oddaniem ogólnie hołdu czemuś wyższemu, prawda? Oddanie hołdu wiedzy, oddanie hołdu ogólnie świadomości Chrystusowej, czyli takiemu, wiecie, byciu okej z bliźnim, pomimo swoich okoliczności życiowych. To wszystko ma przesłanie ogólnie ukryte, które nie musi być tak ukryte, bo wcale nie jest straszne w żaden sposób, tylko jest demonizowane niestety przez niektóre, no, niektóre instytucje, tak to nazwijmy. A więc wszystkim astrologom, którzy, osobom, które się interesują astrolog- astrologią, no życzę wszystkiego dobrego, bo to jest tak naprawdę wasze święto. A więc trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Na razie.